Witamy naszych zawodników. Siema. Siemano. Jak nastawienie przed meczem?
Pozytywne, bojowe.
Lolek jeszcze nie wkręcił. Jest temat?
Jest, ale nie chce mi się tam, kurwa.
Będzie na tym, wiesz to.
Ja nie chcę ci się.
No nie, no stara mnie chłopie pilnuje, ona mówi, że ona tam nie chce. Ja cały czas no.
Dalej z tą jedną jesteś. Cały czas.
Cały czas.
Tą samą!
Co ty gadasz?
Już mam jej dość.
To jest piękny gagatek.
Gdzie się spotkaliście razem?
W Opolu.
To chyba kiedy? Parę lat temu, co?
Parę?
Parę? Kilkanaście.
Współpraca, żeby jakoś funkcjonowała na dobrym poziomie.
Każda rzecz jest istotna. Nie chcemy już popełniać jakichś mikro, mini kurwa błędów. Wychodzimy, zgarniamy 3 punkty.
Jak tam, Artur?
W porządku. W porządku.
Kolega?
Kolega z GKS-u Tychy jeszcze. No, odległe czasy. Ile to było lat? 3 lata temu? Jakoś graliśmy razem? Czy graliśmy? To jest za dużo powiedziane. Trenowaliśmy. On grał w rezerwach, ja w U19 albo w U17. No chyba z nim chyba 3 albo 4 mecze tylko zagrałem, ale gdzieś tam dobry kontakt zawsze mieliśmy.
I teraz dzisiaj pojedynek.
Pojedynek, on z boiska z... Nie wiem, no. Może wyjdzie tak, że zagram, nie wiem, ale fajnie by było, bo fajnie się gra gdzieś tam ze znajomymi swoimi przeciwko. Także zobaczymy, no.
Tak pozameczowo, Maciek. Jak tam TikTok?
No bardzo dobrze, tak, bardzo dobrze.
Liczby kręcą się.
Ostatnio właśnie biliśmy rekordy, tam zakręciło się pod 2 miliony wyświetleń prawie na jednym TikToku, oczywiście z naszymi głównymi aktorami, czyli Dawidem Pasieką i Sebastianem Kopciem. No i gdzieś tam kręcimy się wokół tego kontentu, żeby rozbawić trochę widza w tych trudnych czasach.
I zapraszamy kibiców.
Oczywiście, że zapraszamy, oczywiście. Można spotkać właśnie głównych aktorów, wszystkich innych kopaczy tutaj na Podlesiu, także zapraszamy.
Dziękuję.
Jak tam, trenerze, analiza do meczu? Czego możemy się spodziewać po rywalu w dzisiejszym meczu?
Po rywalu możemy się spodziewać różnych rzeczy.
To różnych na pewno, nie?
Nie no, choć bardziej się skupiamy na sobie dzisiaj i przedstawiliśmy po prostu drużynie to, czego od nich wymagamy, także przede wszystkim pełne zaangażowanie, bieganie, determinacja, to czego chcemy w meczach u siebie, także walka do ostatniego gwizdka i pokazać, że tutaj ta Sołtysia to nie jest teren łatwy do zdobycia.
Walka do ostatniego. I po 3 punkty.
3 punkteczki.
Powodzenia.
Jedziemy prosto, chodzi, chodzi, dobrze, dobrze, prosto pod zbiórkami.
Jedziemy, rzucaj z tego. Tak jest, brawo panowie.
Cześć panowie. Witam. Jak przed meczem?
Bardzo dobrze, no.
Jaki dzisiaj wynik będzie?
Ja mówię skromne 1-0, ale byle do przodu, nie?
Oby do przodu i po 3 punkty.
No, musimy mieć punkty, bo tu już nie ma mowy, żeby przegrywać, nie?
No kibice dzisiaj muszą wesprzeć. Fajna pogoda, więc
Nie no, damy radę, nie? Pogoda jest. Mam nadzieję, że się dołączy cała reszta, nie tylko nas 20, kurczę, co tam mordy drze, nie?
zmobilizują.
Cały czas. Ale zobaczymy, nie? No pogoda jest. Miejmy nadzieję, ja liczę, że 1-0 mi wystarczy.
Że będzie pozytywna sobota.
Byle do przodu, nic innego. Otóż to.
Byle 3 punkty. Dzięki, powodzenia.
Ważny mecz, pany. Jeden za drugiego, odpowiadamy. Sami sobie, pany, kurwa, mówiliśmy, że damy radę, kurwa, cały czas
Dawać, dawać, panowie, kurwa.
Tak, tak, od początku mocno, mocno, agresywnie przede wszystkim.
Mocno, kurwa, żeby nie było przespania.
Tak, żeby oni agresywnie blisko siebie.
Kurwa, czuli, że oni, kurwa, na wyjazd pojechali do chuja.
Komunikujmy, panowie, bo wtedy będzie nam łatwiej, kurwa. Cały czas, żeby tył głośno krzyczał pod bramkarza.
Dawać, jedziemy.
Dawać, panowie.
Dawaj do celu!
Dawać, kurwa. Z tyłu trzymamy, z przodu wpadnie jak zawsze, okej? Dawać! Kto wygra mecz?
Są w życiu takie dni, że nie ma już miejsca na potknięcia. No i z takim podejściem do dzisiejszego meczu przystąpi Podlesianka Katowice, która przy Sołtysiej 25 w Katowicach podejmować będzie MKS Kluczbork. A na dzisiejsze spotkanie ma przyjemność zabrać Państwa Kamil Drzeniek. Witam bardzo serdecznie ze słonecznych i ciepłych Katowic. No mamy nadzieję, że ten mecz podgrzeje jeszcze bardziej atmosferę panującą w powietrzu. No i doczekamy się tutaj fantastycznego spektaklu. Dobrze zagrał Tomanek do Lubaskiego, ten zgrywa do Grzeszczyka, nabiera rozpędu ta akcja Podlesianki, Krzakę dośrodkowanie w pole karne, jest tam Alan Lubaski. No i doskonale broni Dariusz Szczerbal. Lubaski teraz odzyskał piłkę, rusza lewą stroną Maksymilian Śliwiński, Alan Lubaski, to jest miejsce, żeby uderzyć!
Jak pozwolicie na coś takiego, to...
Na kartkę! Panie sędzio!
Kurwa, mnie zaskoczyli!
Dawaj panowie, gramy odpowiedzialnie, kurwa, damy, powtarzamy to i jeszcze lepiej, kurwa, dawaj!
Jedziemy. Dawaj, jazda, Podlesie!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj!
Jesteśmy tam, gdzie Podlesianka gra!
W okolicach własnego pola karnego no będzie trudno przedrzeć się z piłką gościom. Szczelna ta defensywa LGKS-u w dzisiejszym spotkaniu, no ale akurat teraz wdarli się w pole karne, jest strzał na bramkę i goście prowadzą w Katowicach 1-0. No wypowiedziałem to w złą godzinę, bo po jakichś 15 sekundach MKS Kluczbork wychodzi na prowadzenie. Teraz wychodzą ze swoją akcją goście, chociaż doskonale w odbiorze zagrał Kajetan Kunka, jest Żemła, dośrodkowanie w pole karne. Kibice domagają się tutaj odgwizdania ręki gracza MKS-u, no my to zaraz pewnie zobaczymy na powtórce. Sędzia nie dopuszcza nawet takiej możliwości, że mogło dojść tutaj do złamania przepisów. Spójrzmy raz jeszcze, no tutaj doskonale zachował się Kajetan Konka. Nie ma faulu zdaniem sędziego i ruszamy w drugą stronę. Napędza tą akcję ekipa gości, wślizg w polu karnym i rzut karny zdaniem sędziego, faul Kajetana Konki.
Karne, kurwa, karne. No nie, piła, piła! No nie wiem, się też tylko
Patryk Tuszyński kontra Artur Tomanek. 59. minuta spotkania. Tuszyński! Fatalne pudło zawodnika MKS-u. Radzą sobie jednak goście, a teraz twarde starcie Nowotnika z rywalem. Nowotnik, który ma już na swoim koncie żółtą kartkę i niestety będzie musiał opuścić boisko kapitan Podlesianki. Grzeszczyk. Cały czas jesteśmy w polu karnym i co tutaj się dzieje? Jest Oleksij Siwcew. Siwcew! Dośrodkowanie, nie ma ręki zdaniem sędziego, a teraz faulowany Gurgul. Tuszyński, piłka na lewej nodze, uderzenie zblokowane. Ale jeszcze nie koniec tej akcji, jest strzał na bramkę, jest 2-0 w Katowicach.
Od razu posyła piłkę na połowę Podlesianki. Teraz sytuacja 3 na 2 na korzyść gości. Dośrodkowanie w pole karne. Jest uderzenie! Jest 3-0 w Katowicach. No zamyka to spotkanie definitywnie ekipa przyjezdnych, która rewanżuje się Podlesiance za jesienną porażkę w Kluczborku.
W doliczonym czasie gry trzecią bramkę dla drużyny MKS-u Kluczbork zdobył.
Goście strzelają bramkę numer 3. No i koniec spotkania. Sędzia główny, pan Artur Dudek, kończy pojedynek Podlesianki Katowice z MKS-em Kluczbork.
W tym momencie sędzia główny zakończył spotkanie. Nie udało się niestety osiągnąć naszej drużynie.
I do zobaczenia w kolejnych transmisjach.
Na mecz Awapniku Klimenko ze Stilonem Gorzów.
Do usłyszenia!